Prezydent z premierem przerzucają się filmikami na TikToku, jakby byli influencerami od reklam kremów, kto komu bardziej dokopie. Premier Tusk mówił, że w Europie nikt go nie ogra, no i faktycznie nikt go nie ogra, bo nawet nie będzie siedzieć przy stoliku, gdzie grają, tak, ale to nie ma sensu, po co, tak?
To zostawmy to. Premier powinien popracować nad swoim stylem, tak czy nie?
Szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że to są jakieś Michałki. Ja bym wolał, żeby premier popracował nad tym, żeśmy byli w Genewie. I mnie, mnie, ja nie jestem modystką, nie prowadzę bloga modowego, więc nie będę zajmować się tym, czy ktoś jest ładniej, czy mniej ładnie ubrany.
I mamy odpowiedź na...
Bardziej mnie interesuje, czy jesteśmy przy tym stole.
Szok! Chyba dla nikogo nie będzie większą niespodzianką, że rządy Tuska nie idą im tak, jakby sobie tego życzyli. To, że ta prawicowa strona naszej polityki nie będzie zostawiać na nich suchej nitki, to jedno, ale to, jak teraz wygląda nasz kraj, jest już w tak złym stanie, że nawet lewaki zaczynają głośno mówić o tym, że ta cała uśmiechnięta zmiana może jednak nie jest taka fajna. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pochylimy się nad najnowszym wywiadem Adriana Zandberga u Rymanowskiego, gdzie powiedział kilka słów, za które Sikorski raczej ręki mu już nie poda. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że P Z P R znów przejmie władzę. A nie wiem jak wy, ale ja nie za bardzo lubię czekać w kolejkach. No ale z drugiej strony przynajmniej mieszkania byłyby darmowe, więc może warto nie zostawiać. Decyzję zostawiam tobie. Jak zostawiłeś, to wielkie dzięki. Muszę wam coś powiedzieć. Zapraszam was na relację z urodzin Marianny Schreiber. Zgadza się, dobrze słyszeliście, jebanych urodzin Marianny Schreiber. Już teraz wiem, że będzie to najważniejsze wydarzenie w historii Polski, ale jeśli jeszcze nie jesteś pewny, czy być, no to pomyśl sobie, że będziesz miał okazję zobaczyć najpiękniejszą kobietę w Polsce na żywo, to jeszcze będziecie mogli przekonać się, czym jest prawdziwa Kamasutra, zobaczyć innych celebrytów, takich jak Tańcula. To co mordeczki. Widzimy się? No kur... nie gadaj, że cię nie będzie i wpadaj. Start jutro o dwudziestej trzydzieści. Link znajdziesz w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz już wróćmy do naszego dzisiejszego tematu, ale no może to być trudne, bo trochę się już podjarałem na myśl o tej imprezie. Zandberg, mimo bycia zadeklarowanym lewakiem, nie boi się mówić negatywnie o obecnej władzy, a chyba już dawno nie było tego widać bardziej niż teraz. W czasach, kiedy każdy polityk bardzo delikatnie balansuje, aby tylko nie powiedzieć niczego, co mogłoby się nie spodobać naszym kochanym uśmiechniętym władzom, Zandberg nie pierdoli się w tańcu i wprost punktuje to, co robi nasz lokalny Chip i Dale.
A dlaczego pana zdaniem nie było Polski przy stole rokowań w Genewie, a byli na przykład Włosi?
To jest, myślę, też smutne podsumowanie tego, do czego prowadzi skłócenie elit na najwyższym szczeblu, bo jak świat ogląda skłóconego prezydenta i premiera, z których każdy ciągnie ten postaw sukna w swoją stronę, no to wyciąga też z tego konsekwencje i myślę, że to jest bardzo zły sygnał, że w sprawach, od których będzie zależeć na dłuższą metę bezpieczeństwo Polski, a i kwestia pokoju w naszym regionie, nas przy tym stole nie ma.
Czyli Tusk i Nawrocki powinni usiąść i pogadać ze sobą.
No, myślę, że to jest bardzo minimalistyczne oczekiwanie. Ja po prostu oczekuję, że w takich sprawach będzie realna koordynacja komunikacji przez najważniejsze ośrodki państwa, bo no nie może być tak, że e, świat przeżywa zmianę tektoniczną, a u nas prezydent z premierem przerzucają się filmikami na TikToku, jakby byli influencerami od reklam kremów, kto komu bardziej dokopie. No są poważne rzeczy się dzieją po prostu. E, więc wie pan, ja mógłbym teraz u pana na przykład sobie dać upust złośliwością i poopowiadać, że nie wiem, że premier Tusk mówił, że w Europie nikt go nie ogra, no i faktycznie nikt go nie ogra, bo nawet nie będzie siedzieć przy stoliku, gdzie grają, tak, ale to nie ma sensu, po co, tak?
To zostawmy to,
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jedną wielką pomyłką jest fakt, że państwo, które pomogło Ukrainie bardziej niż jakiekolwiek inne w całym regionie, nie potrafi nawet wyegzekwować tego, co powinni dostać w zamian za tę pomoc. Nie wiem jak wy, ale fakt, że nawet Włochy, które realnie nie mają prawie nic wspólnego z pomocą dla Ukrainy, zostały zaproszone, jest zwykłym splunięciem w twarz Polakom. Oczywiście w uśmiechniętych mediach możemy się dowiedzieć, że to wszystko wina tego okropnego Karola Nawrockiego, ale prawda jest taka, że tak samo wielką winę za to, że pozycja Polski na arenie międzynarodowej jest tak słaba, jest też odpowiedzialnością wielkiego wodza Donalda Tuska oraz pana Sikorskiego, którzy obecnie robią wszystko, aby tylko nie móc się dogadać z Karolem Nawrockim. Wiadomo, że oni woleliby rządzić sobie samemu i móc podlizywać się Unii Europejskiej do woli, ale niestety tak nie wygląda polityka i nie na tym polega demokracja, którą podobno tak bardzo kochają. Zamiast zrobić wszystko, by wypracować kompromis i wspólnie walczyć o to, aby pozycja naszego kraju rosła, a nie spadała, oni wolą prowadzić bezsensowną wojnę, która może mieć fatalne skutki dla nas wszystkich. W końcu, jeśli konflikt na Ukrainie się skończy, a my nie dostaniemy absolutnie żadnych intratnych kontraktów, to będzie ogromną porażką rządu. Wtedy okazałoby się, że te wszystkie pieniądze wysłane na Ukrainie, te tony naszego sprzętu, no te pożyczki, które spłacamy w ich imieniu, były zwyczajnym marnowaniem pieniędzy podatników.
Oczywiście nie mogło zabraknąć gorącego obecnie tematu, którym jest bankructwo w N F Z. Niestety uśmiechnięta władza wolała wydać pieniądze na sprawy ważniejsze niż opieka zdrowia dla Polaków, jak na przykład zapewnienie jej każdemu Ukraińcowi, który tylko ma ochotę sobie z niej skorzystać. Nikogo nie powinno dziwić, że N F Z zbankrutuje, a powinni być w szoku, że dotrwało do tego momentu. W czasie, kiedy większość osób o lewicowych poglądach z całych sił broni Tuska, to Zandberg nie pozostawia nam złudzeń i wprost mówi, co trzeba zrobić z ludźmi, którzy doprowadzili do tego kryzysu.
Minister zdrowia do dymisji, tak czy nie?
Minister zdrowia przede wszystkim powinien politycznie odpowiedzieć za projekt budżetu, którym jest dwudziestomiliardowa dziura w, w nakładach na publiczną ochronę zdrowia, tak.
Premier, premier, czyli do dymisji. Premier powinien popracować nad swoim stylem, tak czy nie?
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to są jakieś Michałki. Ja bym wolał, żeby premier popracował nad tym, żeśmy byli w Genewie. I mnie, mnie, ja nie jestem modystką, nie prowadzę bloga modowego, więc nie będę zajmować się tym, czy ktoś jest ładniej, czy mniej ładnie ubrany.
I mamy odpowiedź na...
Bardziej mnie interesuje, czy jesteśmy przy tym stole.
No musicie przyznać, że tego rodzaju konkretów byście się po lewaku nie spodziewali. Nawet Rymanowski, który na tego typu rozmowach zjadł zęby, nie do końca wierzył w to, co się tam dzieje, ale ciężko się dziwić, że akurat tak zareagował. Powiem wam, że trochę znam Zandberga, już się naoglądałem tego, w jaki sposób się wypowiada i tym razem musiał mieć w sumie w chuj złości, że postanowił powiedzieć coś takiego bez mrugnięcia okiem. Może Jolanta Sobierańska-Grenda powinna wziąć sobie te słowa do serca. Zamiast ukrywać się przed kamerami i siedzieć cicho, powinna wziąć odpowiedzialność na swoje plecy i powiedzieć Polakom, że N F Z był jednym wielkim oszustwem, a ta składka, którą Polacy płacą co miesiąc, gówno znaczy, bo i tak musisz iść prywatnie. Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że realnie nie tylko N F Z nie ma już pieniędzy.
A co z wydatkami, a co z wydatkami na naukę?
Że pasożytował.
Czy tutaj jest lepiej niż w przypadku zdrowia?
No nie mogę tak powiedzieć niestety. I muszę powiedzieć, że rozmawialiśmy przed chwilą o Komisji Finansów Publicznych. Ja jestem bardzo zdziwiony tym, jak lekko rząd podchodzi do realnego kryzysu, który mamy w nauce. Realnego kryzysu, bo na przyszły rok nie przewidziano środków na utrzymanie infrastruktury naukowej w wystarczającej wysokości. Nie ma pieniędzy na to, żeby sfinansować porządne i potrzebne badania naukowe, bo N C N, Narodowe Centrum Nauki, po prostu ma zbyt niski budżet. Mamy duży, realny problem z tym, że środki na pomoc dla studentów, w tym pomoc socjalną, ale też na Tak naprawdę wynagrodzenia dla doktorantów, czyli dla młodych ludzi, którzy stawiają pierwsze kroki w nauce, no, są po prostu takie, że doktorant dostaje trzy i pół tysiąca złotych i ma się za to utrzymać i pracować naukowo. To jest nierealne i kończy się to tak, że po prostu praca w nauce staje się przywilejem tylko dla tych, którzy urodzili się w wystarczająco bogatej rodzinie, żeby móc sobie na to pozwolić, a rząd mówi, no słuchajcie, trzeba się z tym pogodzić.
Ale może jest tak, może jest
Jeśli nasz rząd w końcu nie zdaje sobie sprawy, że sytuacja jest zwyczajnie beznadziejna, to bardzo możliwe, że już za jakiś czas będziemy wysyłali es em esy z treścią pomagam, aby N F Z miał jakiekolwiek pieniądze, a przed uniwersytetami będą stać puszki z dopiskiem, że te środki są na naukowy rozwój Polski. Niestety to, co teraz się dzieje, po prostu zakrawa o pomstę do nieba. Polska z roku na rok staje się coraz większym bankrutem, a nasze władze zamiast z tym walczyć, to wolą przekazywać kolejne miliardy Ukrainie, w czasie kiedy drugą ręką podpisują kolejny nieopłacalny projekt Unii Europejskiej, który jeszcze bardziej dojedzie nasze ledwo żyjące rolnictwo. Niestety w Polsce tylko władza jest już uśmiechnięta, bo zwykli Polacy są traktowani jak muły pociągowe i nawet nie mają niczego w zamian, bo nie mogą nawet dopchać się do lekarza. Co sądzicie o Zandbergu? Uważacie, że takie osoby jak on są potrzebne w naszej polityce? Lepiej by było, jakby to on reprezentował lewicę, a nie Biejat czy Żukowska? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał, dzięki za dzisiaj. Niestety ja muszę już lecieć, ale nie wyłączajcie jeszcze odbiorników. Jeszcze raz chciałbym was zaprosić na relację z najważniejszego wydarzenia w historii Polski, czyli na urodziny pani Schreiber. Całą relację zobaczycie na kanale Co Mówią, a odbędzie się ona jutro. Start dwudziesta trzydzieści. Pamiętajcie, żeby wbić mordunię, bo może być tam niezłe Coco Jumbo. Link do tej wspaniałej relacji znajdziecie w opisie mojego odcinka oraz przypiętym komentarzu. Wujo też będzie oglądać i jak coś, to napiszcie, że jesteście ode mnie. Do zobaczenia jutro.